I on tak pomyślał, zadumał się i mówi, wie pan co, prawdę o Marku musi pan szukać w Australii. I to mnie też zainspirowało, żeby trochę tę Australię bardziej pociągnąć i tam znaleźć. Jako pierwszy znalazłem ludzi w Australii, którzy mówią o Marku i też właśnie mówią o ich relacji. I Marek kochał Agnieszkę. Natomiast szczerze powiem, nie mówiłem tego jeszcze, ale jak słucham różnych opowieści Agnieszki na temat ich relacji, to robi mi się smutno, jestem zły jednocześnie, nie? Bo to w ogóle się nie pokrywa z tą narracją, którą ja poznałem. Nie? A Marek niewątpliwie ją kochał, był z nią bardzo mocno związany. Oni się trochę już rozjechali co do w ogóle swoich oczekiwań, co do życia. Agnieszka chciała żyć pełną piersią, ciągnął ją świat. Marek chciał być mieszczuchem.